Da radę?
Da radę. Kurwa, zamknął klapę.
No i zamknął. Otwieraj chuju, otwieraj.
A wjeżdżaj tu, kurwa. Ty nie, dawaj, chłopie.
Kurwa. Czekaj, czekaj, czekaj. O! Pa! Pierdoliliśmy się!
Zamykaj!
Dobra, zamykaj to, kurwa.
Kurwa, zamknął nas. Ile my jedziemy?
Ja pierdolę.
Ja nie gazuję, ja nie gazuję!
Co jest? Co jest, kurwa? Bo to jest chyba przez moją prędkość, stary.
Ty, auto nam padnie.
<laughs> Jak to zapierdala?
Ej, tak przed policją uciec.
Co jest?
O, nie mam jak, oni...
Bo ja tak
Ło, kamera R, zobacz.
Co?
O kurwa. Halo, żyje ktoś tu? Ała. Wyjebał w kosmos, kurwa, ciężarówkę.
Kurwa, zginąłem!
Ja pierdolę.
Ała! Ała! <laughs> Ała!